Z kim? I co tam, Bastek? Jak tam na piwie z Adrianem?
No, nic tam pogadaliśmy. Policja nas prawie złapała.
Proszę bardzo.
Dajcie mi moment, kurde. Kanapkę się robi.
Czemu nic nie mówisz?
Z czym? Z keczupem?
O, no.
No to masz chwilę, pięćdziesiąt sekund.
<laughs> Kurwa, ja pierdolę, milion w minutę.
No.
No chciał chwilę, no.
Gdzie was psy złapały?
Żeby super.
Z Płocka pewnie.
Znaczy nie, nie, właśnie z Gostyna. Nie, po prostu podjechali na chwilę na obwodnicę. I myśleliśmy, że do nas wyjdą, a pojechali sobie.
Gdzie na obwodnicę?
Zróbcie rozgrzewkę, niedługo ruszamy.
A małą obwodnicę.
Czyli Baska i mówią, pierdol.
Pod tunel.
Tam żeś lał.
Do, dosłownie się odwróciliśmy na chwilę z Adrianem. Odwracamy się, a tam już policji nie ma. Pojechali sobie.
Wróg się desantuje, patrz w górę.
Nie no kurde, wkurzyłem się na ten samochód, tak odjebałem, kurwa.
To strasznie. Następnym razem ja prowadzę.
Co, Bastek nie może być kierowcą?
Nie, nie może.
No ale kurwa, no wjebałem się w same gówno.
Za każdym razem jak Bastek prowadzi, to kurwa umieramy, nie? W samochodzie.
Wróg się desantuje, patrz w górę.
Hmm.
Koniec zabawy, ruszaj do Warzone.
Mówcie jak mam skakać, bo ja jeszcze robię te kanapki.
No na, na farmę będziemy skakać, więc pewnie zaraz.
To farmę.
Battle Royale.
A może by tam? Mam dobre przeczucie.
Uwaga, zbliża się chmura gazu. Biegiem do bezpiecznej strefy.
Dawajcie.
Zapominam rzecz.
No lecą jakieś typy.
Strzelać bez rozkazu, atakować każdy cel.
No lądują tam.
Idę tędy.
A co ty flecie?
Trzymać ogień!
Nie miał broni.
Miał strzelbę.
O.
Idą.
Ktoś biegnie. Killing. Uważaj tam, bo jeszcze jeden gdzieś będzie.
Kurwa, muszę tak... Co sobie chodzi?
Dobra, chodźcie, chodźcie. A dobra, Michał ten. Dawaj, Przemek, bliżej, bliżej chodź. Kurwa, mam tylko pięć, mam tylko pięć amunicji do... Ej, tam jest! Uważajcie!
Kontakt!
Schowaj się.
Trafili mnie!
Zbiłem mu pancerz. Ja nie mam amunicji w ogóle. Ja nie dam rady z niczym.
Chciało, ale no nie wyszło, no.
No wstawaj i ruchy!
Ta, on jest za rogiem tutaj. Ja mam tylko pięć, mam, mam pięć pocisków do strzelu, to ja go nie zabiję nawet, raczej do karabinu mam.
Ja nie mam broni. Aha, bo tu jest.
No ale masz amunicję, no ale co ja zrobię?
Ej, dwóch tu jest. Dwóch tu jest. Za chatą.
Chodźcie tutaj. Daj mi ktoś amunicji troszeczkę. O, dobra. Wjeżdżamy tutaj.
Kampią się tam.
Ruszam.
Oni za tym płotem są.
Ej, to strzela do nas jeszcze.
Trafili mnie!
Ej, kolej, zbity pancerz. Weź mnie szybko healnij, bo tu ktoś jeszcze biegnie. Chodźcie tu bliżej.
Musisz się stąd ruszyć.
Ej, macie typa tutaj.
Niech ktoś to poprowadzi. Widzę jednego!
Wbiłem mu cały pancerz. Chował się.
Powalony.
Drugi, drugi.
Niech ktoś to poprowadzi. Zmieniam pozycję.
Bez pancerza.
Zabójstwo potwierdzone. Kurwa, znowu mam, mam trzydzieści amunicji mi zostało. No i git.
Ja cieszę, że akurat szedłem, nie? I ich dojrzałem.
Kurde, ile lekkie walki już były.
Cel w ruchu.
Plate jakieś macie?
Zbliża się do was chmura gazu.
To podzielcie się. Dobra. Dobra, musimy lutować, nie? Ja mam, jak coś mam, wziąłem czujnik pulsu.
Ty mi daj, też ci dam teraz, bo trochę coś tam zebrałem. Ta.
Tak.
No da. No ale dobrze, bo, bo kurwa miałem pięć pocisków tylko w komorze, to ja nikogo bym nie zastrzelił.
Tu wszędzie było lutowane.
Cel w ruchu.
Ja. Kurwa.
Mhm.
Znalazłam strzelbę.
Można tutaj na dół jeszcze zejść.
Oznaczyłem miejsce, idę tam.
Niedługo na zrzut będziemy mieć. Ja mam trzy. Ja tu kładę.
Mam kilka pocisków do wyrzutu.
I czekam na was. Czemu ta szyba sama się zbiła? Tutaj nie było lutowane. Dobra, trzeba iść dalej.
Idę tędy.
Chodźcie w stronę Lambo, nie?
W ruchu.
Tu jest sklep.
No, no idziemy tam właśnie.
Jest tu sprzedawca, wyposażyć się.
Strzela się tu gdzieś. O, czerwona skrzynia. Dzień dobry.
Ma...
Dobra, ruszamy.
Przemieszczam się tu.
To już lutowane było.
Tak.
No może my tu byliśmy, kurwa.
Nie.
Z nami?
No zaświeciło się na czerwono gdzieś tam.
Ruszam.
To blisko dosyć.
Sojuszniczy zrzut uzbrojenia w drodze.
O, dobra, szybko.
Widałem tego zrzut.
Zbliża się gaz. Oznaczamy wam nową bezpieczną strefę.
O, jesteśmy w strefie, zajebiście.
Dobra, snajperkę se wezmę, będę na razie strzelał z tego. Z M cztery.
Ktoś chce coś takiego?
Przemieszczam się tam.
Kupmy sobie do sklepu B S P, trzeba kupić i takie rzeczy, nie?
Ja sobie płytki kupię, bo ja nie mam żadnych. Ja mam tylko.
No, płytki też można kupić. Ale przynajmniej, żeby mieć, nie wiem, no z jedną B S P to ja mogę kupić na razie B S P.
Mam tu pancerz.
Ja mogę osiemset jeszcze dać na płytki. Słuchajcie.
Mamy tu trochę gotówki.
Mam tu pociski do wyrzutni.
A ja mam R P G.
Dobra, dobra, kupcie, kupcie to i nie stójcie jak na, na tym, na widoku, bo was coś dojebie zaraz. No, no kup płytki jeszcze. Dwa razy.
Rożek, daj te R P G.
Ale możesz kupić, a po prostu wyrzucisz na ziemię.
Mam tu trochę gotówki.
Ja mam tysiąc trzysta.
Rożek, daj rakietę.
Nadlatuje chmura gazu.
Weź, weź Przemek, rzuć jeszcze pieniążków.
Ktoś chce coś takiego?
No dobra. Trzeba uważać.
Stefan się kończy? Co się z Stefanem? E, drzwi się otworzyły.
Ja
No to ktoś z nas zbiegł.
biegłem do domku, bo tu jeszcze amunicja jest. No co ty? Hajsu od chuj.
Ale trzeba uważać, bo te debile lubią się położyć w domku i siedzieć, kurwa. No to jakiś karabin muszę sobie jakiś lepszy wziąć na razie, ale...
Mam tu pancerz.
Dobra, ja wezmę.
A no to bierz, ja mam trzy na zapasie.
Mam tu karabin szturmowy.
Cel
Taka silna M K jest.
Tak.
O, M K niebieska.
Odwołuję ostatni komunikat.
No.
Ten, ten purysta jest.
O, to ja sobie wezmę. Tam w tym domu jest amunicja.
No.
On na
To jest, bo to jest sklep z amunicją.
Tu też nie było lutowane.
Normalnie.
Bierzemy te... Ej, typy!
A gdzie?
Kontakt!
Widzę. Ktoś do mnie strzela?
Zrozumiano.
Ja strzelam.
Schował się tu.
Jeden powalony.
Tu się schował. A, jest za skałą.
Ignoruj ostatni komunikat.
Tak, ze skałą został. Dobra, wy, wyeliminowani. Nie, jeszcze jeden. Wstał. Jeden trup, jeden strzał, okej.
Leżą. No.
Dlatego po to wziąłem sobie snajperkę wcześniej. Coś jeszcze tam jest? Jeszcze?
Misja zaktualizowana. Przejąć tę pozycję.
Nie, no nie żyje.
Zabił go. Zabił go.
A, dobrze, Przemek, dobrze, I Q dwieście, kurwa.
Sometimes. Jak pijany jest, to tylko mądrze mówi. <laughs>
Obserwujecie tam z góry też inne strony, nie tylko jedną? Czy czasem nas nie biegają z innej strony?
To w... szyba poszła.
To ja. To ja.
Ja jestem w ogóle w domku obok, tu gdzie ten zwiat wziąłem.
No termowizja mi nie działa przez szyby, mając blisko.
Zbliża się gaz. Oznaczamy wam nową bezpieczną strefę.
Dobra, to idziemy już, tak?
Jak? Jestem w domku obok.
Trzeba uważać, bo jeśli ktoś tu był, to wiedzą, że tu jesteśmy.
Martwa cisza.
Ktoś tego potrzebuje?
Kurde, to flet wbił mi jedną płytkę.
Nad nami B S P wroga.
No mi też.
Cel główny zrealizowany. Dane wywiadowcze
No zajebiście.
Mam tu pancerz.
zabezpieczone.
Zignoruj ostatni komunikat.
O kurde. Musimy teraz przemyśleć, gdzie będziemy się wdupczać, w którą stronę.
Musimy na fioletowe iść.
No ale w środku mapy będziemy stać obok niczego? To trzeba gdzieś tutaj iść, jak ten sklep.
Mam tu handlarza. Potrzebujesz czegoś ze sklepu?
Koniec będzie po... na tej chacie, chodźcie, chodźcie, zajmiemy
I przy,
Idę tędy.
sobie tą chatę.
przydałby się właśnie jeszcze jakiś jeden sklep.
Zignoruj ostatni komunikat.
Bo kupić każdy B S P jeszcze by kupił. Ja mam jeszcze, no mogę użyć za niedługo, będziemy podchodzić pod sklep, bo pod sklepem są typy.
Typy są pod sklepem, typy są pod sklepem.
Zbliża się do was chmura gazu.
No, no, mówię, dlatego trzeba będzie B S P puścić. Bo nie ma co ich raszować, trzeba ich z daleka wyklikać.
Z tego wszystkiego aż mi zaschło w gardle, poczekajcie.
Mi też, ale jestem na wojnie, kurwa.
Ja biegnę i spierdalam.
<laughs> A Danik gra czy nie?
No nie wiem, no nic nie pisał. Ej, dobra, chodźcie tu na górę. I uwaga. Odpalać B S P?
No.
No.
Tak zaraz kupimy.
No masz. O kur...
Mm.
Ale są pod nami, ale są pod nami. Patrzcie, są na, na bazie są.
Mamy wroga!
Jeden powalony. Drugi powalony. Trzeci powalony. On ostatni został, on ostatni został, bo ja czterech powaliłem.
Jebał się tutaj.
Przemieszczam się tam. Zignoruj ostatni komunikat.
Tu u dołu.
Idę.
Uważajcie. Oni wszystkich ożywi, oży, uważajcie, on tam ich ożywi wszystkich. Samolot na, nad helikopterem nad nami.
Śmigłowiec.
Przeleciał. Kurde, najgorzej.
Hej, tam!
Zmieńmy trochę pozycję, zmieńmy trochę pozycję.
No.
Chodźcie wyżej, tu.
No ja patrzę się na nich z góry. O, widzę ich.
Masz tu w oknie, w oknie jest.
Przemieszczam się tam.
Na niebieskim.
Pancerzu.
Pancerz mu zjechaliśmy, no.
Strzelcie tam jeszcze, strzelcie tam jeszcze rakietę.
Jeszcze, jeszcze w bok.
Idę tam.
Otworzył.
Masz typy na niebieskim, w tym domku.
Dobra.
Dobra, na razie musimy się z tymi strzelać.
Co jest?
Walą z tego okna, no mówiłem z domku.
Czy to jak te czołgi się schowałeś?
Ożywi mnie ktoś?
No ożywcie go, bo ja tam strzelam teraz. Tam chyba i dojechali.
Wyszli, wychodzą.
Kontakt!
Schowa- zejdźcie stąd, zejdźcie z tej górki. Na chuj wy tam siedzicie?
Dobra, mam cię! Idę tutaj.
Kurwa mać, panowie.
Ty żeś zaczął strzelać, nie?
No ale ja się zmieniłem pozycję, a wy stoicie się patrzycie w jedno miejsce cały czas.
Idę tam.
Wybieg. Wybieg z tego bunkra.
On ko- uzdrowili kogoś, uzdrowili kogoś. Biegnę, biegnie typek, patrz, tu jest.
Cholerny złodziej. Idę tutaj.
Oni są teraz tu w tym hangarze.
Wróg pojawił się w okolicy.
Wróg zlokalizowany.
Zbliża się chmura gazu. Przedostać się do nowej bezpiecznej strefy.
Ej, snajper przed nami.
Widzę.
Tu.
Idę tam. Kontakt! Idę tędy.
Idę tędy.
Kurwa, nie mam już tego amunicji.
Dobra, co robimy? Szybka decyzja, bo to jest chujowa miejscówka.
Pierdalamy, bo tu snajper do mnie wali.
Kurwa, najgorzej ten sklep mieliśmy przejąć.
Cały czas snajper do mnie celuje.
Ale go nie ma już.
Jak nie?
Gdzie on jest? To oznacz go. Ja nic nie widzę.
Ja tego...
No to właśnie, no. Ale tam głowę sprzedałem wcześniej, kurwa. Jeszcze jednego byśmy zabili, wtedy by wszyscy byli wyeliminowani.
Nadlatuje chmura gazu.
Jest.
Zrozumiano.
Michał, uważaj też. Bo z lewej strony...
Tu jest typ.
Kontakt!
Widzisz go?
Widzę.
Okej, jesteśmy w środku. Wypatrujcie ruch.
Dobra, czekamy tu, człowieku. Co nas? Tam na górze snajper się kampi, patrz.
Tam jest snajper też.
Kontakt!
Ej, mam tu helikopter.
Snajper jest na górze?
Ja. Znaczy był typ, nie?
Uważajcie na tych w bazie cały czas, nie? Bo nam wyskoczą kurwiszcze. Ja nie mam nic.
Ja Michałowi oddałem.
Ej, dobra, wjeżdżamy na nich tam w tej bazie, czy nie?
Już się za to biorę.
No i biegają, biegają, ale ja mam dwadzieścia tylko naboi, nie?
To do czego chcesz amunicję? Co mów, kurwa?
Do M-ki.
Kurwa.
Ładuję z dachu stamtąd.
Nie, nie mam, nie mam.
Ja też nie mam.
Dobra. Uważajcie, bo będziemy mieć pewnie plecy zaraz. Stamtąd pewnie ludzie będą szli.
Śmigłowiec.
Oznaczyłem miejsce, idę tam.
Patrzcie, koleś, koleś, koleś z ulicy.
Ej, na ulicy jest, na ulicy jest.
Schował się, ale nie, nie raszuj. Na razie nic nie widać. Mówię, powinniśmy tą bazę zająć, kurwa, od razu rashem. A teraz już chuj. Będzie, będzie ciężko. Nie mamy, nie mamy... Nie mamy, no tak, ale nie mamy, tam byśmy mieli sklep, byśmy sobie kupili rzeczy, ale tak to nie mamy nic.
Odpierdalamy się tam raz kozi śmierć, no co zrobimy innego?
Bo...
No ale zaraz... Teraz nie, bo nas zetną z każdej strony snajperzy.
No!
Kurwa, oni myślą.
Dobra, biegniemy, biegniemy, biegniemy szybko i zajmujemy miejscówę tam. Gdzieś.
Ej,
Czyli pod
Tylko jaką?
płytki w tym sklepie by trzeba było kupić.
stadionem się skończy.
Pamiętajcie o tym gościu po lewej stronie, co był na ulicy.
No tam nie dobiegniemy, tam się biją ostro.
Biegniemy pod stadion. Normalnie.
Przemieszczam się tak. Nieważne. Widzę jednego!
Ja se karabin jeszcze zmienię.
Zrozumiano.
No ale musimy biec. Kurwa, co wy robicie? Ale wy...
Dobra, musimy, ale musimy znaleźć sobie jakieś miejsce, gdzie się schowamy.
Ja mam sześćdziesiąt. Ma...
Tam!
Idziemy tu na tą chatę?
Weź, Przemek, daj trochę.
Pod, pod, pod.
Chodźmy za Bastkiem.
Nie wiem, gdzie biegniemy, kurwa.
Daj trochę amunicji.
Ale uważajcie. Biegają tam typy.
Typy przed nami, typy przed nami.
Wróg zlokalizowany!
Ale pizdę na tych namiotach.
Idę tędy.
Kurwa.
Tu mamy typa.
Z boku strzela do nas.
Przyjęłam, biorę. Zignoruję to.
I plecem, no tak.
Jesteśmy w kręgu. Przeładować broń.
Jeden powalony.
Ale typów tu zbiega. Patrz, ile tu typów zbiega.
Ale szybko gdzieś wbiegajmy, gdzie mamy osłonę przynajmniej na razie.
Cel w ruchu.
Pod, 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 pod.
Zrozumiałam.
Pod mostem jest typ.
Dobra, to wjeżdżamy. No.
Gdzie on jest? Tam są.
Nie wiem, strzelał.
Idę tędy.
Nie żyje.
No słabo go stało.
Oznaczajcie od razu, bo tam typek za nami.
Wróg zlokalizowany!
Cel w ruchu.
Powalony.
Odwołuję ostatni komunikat.
Cel
Nie żyje.
Przerywam.
usunięty!
Odwołuję ostatni komunikat.
Kolega powalony. Kolegę powaliłem.
Kurwa, dostałem, dostałem, weźcie mnie
Jeszcze.
Zrozumiałam.
i zróbcie.
Weźcie go, zróbcie go.
Ej.
Z góry, ze stadionu wali snajper.
Dostałem strzała, tak.
Ale z góry?
Centralnie przed nami jest snajper, tam gdzie jest oznaczone.
Tak, z góry.
Ej, koleś, raszują nas.
Mamy...
Plecy mamy. Kurwa, nie miałem płytek.
Koleś na dole jest.
Idę tutaj. Nieważne, zignorujcie. Idę tędy.
Weźcie już, uzdrówcie Michała. I uważajcie.
Jestem! Musisz się stąd ruszyć.
Już nie żyje na dole jeden.
Idź Bastka, Bastka bo go zabiłem tego typa.
I tam Przemek stoi. Stójcie tam na dole na razie.
Czekaj.
Aj, idzie.
Dostałem.
Kurwa.
Olek strefa cały czas tam. Teraz mnie...
W, pra w lewo. W lewo krzyżak.
Nie wiem, zróbcie mnie.
I schowaj, schowajcie się, kurwa.
Spokojnie, mam cię.
Dobra, macie jak coś, to wybie wybiegniecie. Teraz nie obserwajcie się, kurwa. Nie dajcie się teraz zabić.
Ej, dajcie amunicji trochę. Do M K.
No, sam mam. Sam niewiele mam.
No ja tam nie miałem amunicji?
Daj.
Tylko schowajcie się, bo oni nad wami biegają.
Chuja miałem.
Jak coś, to... Jak coś, to wybiegnijcie, wybiegnijcie może tak jak Przemek leży.
Pięć naboi, kurwa, co ja mogę zrobić?
Wyjebał, wyjebało mi ten kontroler. No to. Masz.
Przecież ja miałem chuj amunicji.
W ruchu.
Masz, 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 masz.
Mamy tu średni kaliber.
No tak, ale to zaraz wybiegniecie. Tylko na spokojnie. Oni są na dachu wszyscy, kurwa. Ja nie, mnie zajebał.
Dobra, strefa.
No.
Wypierdalamy na górę, nie?
Dbajcie tam, gdzie Przemek jest. Tylko nie tędy, kurwa, wejdźcie na ten ambulans. I na spokojnie, nie raszujcie. Jak coś strzela, to schowajcie się.
Na dal, na stadionie.
Ja idę równo ze strefą, wyjebane mam.
Kurwa.
No to snajper nas kurwia.
Teraz już macie przejebane, dość nara.
Musisz się stąd ruszyć.
Mieliście sytuację chwilę wcześniej. Są typy.
Kurwa, no wyjebałem się, bo nie miałem, nie miałem płyt. Tak.
Po lewej stronie są. Koleś podnosi kolesia.
Pod blaszką jeden wzięli.
Tak dalej. Jedna z dziesięciu ostatnich dusz. Dziś wróg wydarł nam zwycięstwo, ale wrócimy tu i dokończymy robotę.
No.
No możemy zobaczyć. Ci z dachu wygrają.
Bo są typy na dachu i typy pod dachem.
Choć, chociaż... Chociaż te typki zobaczymy, jak się zachowają ci z góry. Koleś ma szesnaście fragensów, o kurwensyn. No. Ale będą czekać do końca, tak? Żeby ten, żeby strefy nie było na dachu, nie? O kurwa. I się powinni, powinni się położyć. Lufy tylko chyba wystają na górze, z tego co widziałem. Ale koleś nieogarnięty jest. No dobra, wygrali. Ci z dołu wygrali. Tam ci nie zdążą zejść nawet. No co ty? No i przegrali, nie no, przegrali. Nie mają, nie mają, nie mają już miejsca.
Z dachu typ jeden nie żyje.
Wiecie, co robić.
I trójka jest.
Tak. No.
Patrz. I co mają zrobić? Patrz, jaka mała strefa jest. Koleś leci, koleś leci. Ale nic więcej nie mogą zrobić. No. No to akurat pod koniec strefa im się skończyła, więc nie mogli nic więcej zrobić.
Czemu? Nie. Wiem, że ja.
Ja jednak na, na czwórki chyba muszę tą snajperkę go kara brać. Takie głowy teraz dzisiaj mi siadały, że skurwensyn. A sobie zapiszę ten klipek.
Ale gościu szesnaście flagów pewnie coś dołożył.
No.